Ale zieloniutko. Dzień dobry, witamy Państwa w dniu trzecim opolskich zmagań.
Jak widać po nas, właśnie widać, że to już jest dzień trzeci. Daj łapę.
Po stękaniu, bólu mięśni, kwiczeniu.
To jest taka rozgrzewka, próbujemy to jeszcze jakoś uskutecznić, ale proszę Państwa, to już niewiele da na te mięśnie zmęczone. Jeszcze chwilę łapa.
Już starczy tego pajacowania?
Mm, Nie, nigdy nie wystarczy.
<laughs>
Zostaw. Jest nim coś z natury i coś takiego chemicznego.
Jakubowice. Dzisiejszy dzień w sumie uznajemy za takie trochę roztrenowanie, żeby nie przesadzić, bo już naprawdę nas bolą nogi, bolą dupki. Yy, także w planach dzisiaj mamy taki lekki, powiedzmy, Tour de Palace, tylko że na Opolszczyźnie. Yy, będziemy pod pałacem, później jedziemy pod zamek w Niemodlinie i tam też pod pałac książąt Niemodlińskich. No, później jeszcze jeden pałac odhaczamy, a generalnie cała nasza dzisiejsza trasa yy, to tak naprawdę jest z lekką modyfikacją, wydłużeniem trasy ścieżka wokół Niemodlina, także przy okazji będziecie mieli okazję zobaczyć, jak ta trasa tutaj wygląda.
Śmieszy mnie, że pierwszego dnia był Reko Ride, takie no spokojnie, nie stresujemy się, na luzie, a dzisiaj jest, jak to nazwałeś?
Chill, right? <laughs>
Chill ride, tak, a tylko wczorajszy dzień był normalny ride. No.
Amatorka, po prostu amatorka.
No nie, po prostu roz...
O!
a roztrenowanie, ładnie nazwane.
No, szczerze mówiąc, to nie wiem.
No ale tak jak po jeziorze Nyskim, no ekspert potrafi poznać, czy jest to sztuczny zbiornik wodny, no to...
<laughs> Po smaku wody. <laughs> Ale zieloniutko.
No super. Trasa na razie jest bardzo przyjemna, bo przed chwilą było lasem, a teraz ścieżką rowerową wzdłuż drogi. Także wygląda to całkiem obiecująco.
Jadę, no jadę. Już mnie nie poganiasz.
Ojej. Ojej. Wow.
A tutaj co mamy? Internat zespołu szkół w Szulowicach. Dotarliśmy właśnie do Niemodlina pod zamek. Próbujemy się tam właśnie dostać, żeby z bliższego sobie troszkę zobaczyć. Natomiast zobaczcie, jesteśmy pod nadleś gospodarstwem rybackim Niemodlin, z lasów państwowych w ogóle. I jest taka ryba, jak były w Baryczy. Tak na razie to ten zamek to średni. Odrapany i szpetny, jak dla mnie. A wiecie, że ja jestem Everything Hate Club! Ale rycerz fajny. Dobrze widzowie, okazuje się, że chyba nie da się tam wejść.
Na to wskazuje brak, brak klamek. Takie miejsce się wylosowało na pierwszy postój. A na nim rogale na tak zwane ostro, czyli z serem i szynką. Smacznego! Rozmawiamy teraz o maku na rogalu i Julia ma coś śmiesznego do powiedzenia. <laughs>
Bo pytasz, co można zrobić z maku. No i mówię, że McDonalda. <laughs> Albo
Cringe'ometr się włączył. <laughs> Trzy tylko w skali.
Makaron.
<laughs> Dobra, z Niemodlina wyjeżdżamy. Zamek okazał się rozczarowujący dla nas, bo w sumie obydwoje go ze słyszenia znaliśmy, a tak naprawdę nie, ani się nie dało wejść, a to, co nam się udało z zapłotu wypatrzeć, to tak naprawdę średnio zrobione i niezadbane.
Były tam jakieś figury dziwne.
Krążymy teraz po tych opolskich terenach, no i w sumie siłą rzeczy co chwilę przez jakieś drogi polne przejeżdżamy między wioskami i tak dalej. Ale ja jestem tak naprawdę w szoku, jestem zdziwiony ciężko yy, jakością dróg tutaj, bo wyobrażałem sobie, że no jak pola to raczej będą takie, no wiecie, rozjechane przez traktory, nie za przyjazne do jazdy, a tutaj luks ścieżki są wszędzie.
Prawda, tak naprawdę tylko wczoraj mieliśmy styczność z takimi asfaltami klasy B, gdzie były dziury i po prostu słabo się jechało, a dzisiaj póki co jest super i tego pierwszego dnia też tak naprawdę. Szapoba.
My tyle chwalimy to Opole, <laughs> że ja myślę, że jakiś powinniśmy mieć sponsoring. Wiesz, że województwo opolskie nas zatrudnia, żebyśmy przejechali jakąś nową ścieżkę, żebyśmy ocenili znak jakości Bowl Voyage dali.
Opolskie województwo.
<laughs> No nazwy miejscowości nie biorą się z niczego. A nawet na podjeździe są fajne widoczki. Walczy, walczy. No, urokliwe miejsce na cmentarz. Ładnie, nie?
Ładnie, ładnie.
Cmentarz tu jest. Z takim widoczkiem. Żyć nie umierać. O, o, wait. No i tak jedziemy. Kolejny raz przez piękne pola rzepaku. Już zaczęło prażyć. Już jest cieplej. Drogi też się popsuły. No ale co? Ale dalej jest pięknie, także tylko korzystać.
Ja mam inne zdanie na ten temat.
Zobacz, jakie krowy.
No, krowy jak krowy. Dziwne krowy. Krowy jak krowy. Moja cierpliwość jest testowana, naprawdę. Co tutaj robi Ferrari? Korweta?
Chyba tak.
Ja myślę, że na Opolszczyźnie jest jedna korweta, jeżeli jakąś mają.
Dobrze, proszę Państwa, kilometrów zostało mało, sił tak samo, dlatego doładowujemy się teraz góralkiem. Ja testuję kokosowy, bo kokos kocham, Julia kocha czekoladę, więc je orzechowy.
Więc tak, Arek należy do mocnych optymistów, e, więc wam nie powie całej prawdy o tej ścieżce. Natomiast ja jestem realistą i wiem, jak to wyglądało. Trasa wokół Niemodlina w dużej mierze przygotowana, w dużej mierze fajna, ale były fragmenty naprawdę tragiczne. Teraz nas tak wymęczyło ostatnie pięć kilometrów, no żenada. Także Tak to wygląda naprawdę, a nie okiem kamery, gdzie jest piękny asfalt i tak dalej.
No cóż, różne są podejścia. Optymistyczne nastawienie co innego mówi, to prawda. Yy, no utrudnia niestety to, że tyłki jednak bolą. To końcówka trasy faktycznie dała w kość, bo były pola z dziurami. Asfalt klasy C chyba nawet, B to i tak byłoby
G.
za dużo.
Gówniany.
Ale już się zbliżamy do końca naszego chill ride'u. Spełniony, bo średnia osiemnaście cztery. <laughs>
Cii.
Także to by było na tyle z naszych przygód na Opolszczyźnie. Zbieramy się teraz, teraz już tak naprawdę do domu. Auto już czeka za rogiem.
Wrócimy tu jeszcze na pewno, bo bardzo nam się podobało po raz kolejny. Opolskie, zastanówcie się nad tym, czy nie chcecie może pokazać nam jakiejś nowej trasy. Chętnie ją przetestujemy, ocenimy, nagramy od niej odcinek.
Tak, tak.
<laughs> A jeżeli Wam, widzowie, podobało się tutaj na, nasze zmagania na Opolszczyźnie, to zachęcamy do łapki i subeczka, żeby nie ominęły Was kolejne nasze filmy.
No to co? Bowl voyage!
Bowl Voyage! Nie, to tak chyba.
Schodzisz ze słońca, bo ci bije na łeb.